Ile litrów wody wystarcza jedna butla CO2 do saturatora? Zacznę szczerze. Większość testów, które możecie obejrzeć na YouTubie, wygląda jak przepisana z ulotki. To samo na tych mądrych blogach różnych sklepów. Najlepiej zmierzyć to samemu. Jeśli dopiero kupujecie saturator, to już Wam wyjaśniam. Producent, jaki by nie był, od razu mówię, to nie ma znaczenia, to są jedne i te same cylindry, wszystkie mają 425 gramów CO2. Każdy z producentów deklaruje, że taki jeden cylinder wystarcza nawet na 60 litrów. Da się to osiągnąć, ale od razu mówię, tylko wtedy, kiedy lubicie delikatnie gazowaną wodę, czyli taką typową marketówkę, jak ja to mówię, za złotówkę. Otwieramy, pijemy, w połowie jest już rozgazowana, bo tych bąbelków i tak było bardzo mało. 55 do 60 litrów, żaden problem. Jeżeli lubicie wodę gazowaną, czyli taką troszkę lepszą, idziecie do sklepu, kupujecie, płacicie złoty 52 zł, no to tutaj liczcie się, że przy trzech kliknięciach, wystarczające 3 jednosekundowe kliknięcia, zrobicie jakieś 40 do 45 litrów wody na jednym cylindrze, dopóki ten cylinder działa i jeszcze gazuje. Natomiast jeżeli tak jak ja lubicie wodę typu mocny gaz, czyli Żywiec Zdrój, mocny gaz, albo jeszcze mocniejszą, no to musicie się liczyć, że taki jeden cylinder wystarczy na około 30 do 35 litrów. I tutaj zaznaczam, mówię o 30 litrach, ponieważ taka butelka, ta czy jakakolwiek inna, wszystkie mają pojemność mniej więcej 1 litra, ale dla bezpieczeństwa wlewamy 840 ml, czyli z 30 litrów robi nam się około 33, powiedzmy, butelek wody gazowanej. Zwracam szczególną też uwagę na jeden element, a więc kiedy gazujecie wodę, gazujcie wodę schłodzoną. Nalewacie do butelki, wstawiacie do lodówki, wyciągacie za godzinę i dopiero taką chłodną wodę gazujecie. To nie jest wymysł, tylko taka jest po prostu fizyka, że dwutlenek węgla lepiej nasyca wodę chłodną, lepiej się w niej rozpuszcza. A kiedy już nagazujecie taką wodę, trzymajcie ją też w lodówce albo w jakimś chłodnym, zacienionym miejscu. Nie trzymajcie na cieple, dlatego że po pierwszym, drugim otwarciu po prostu ten cały gaz się ulotni, bo tutaj również zadziała fizyka, która sprawi, że ten gaz po prostu z tej ciepłej wody będzie się chciał jak najszybciej wydostać. Czy to się opłaca? No ja osobiście uważam, że to się nadal opłaca, dlatego że czy wymienimy za 10 zł, czy za 30 zł, to nadal schodzimy poniżej tam ceny sklepowej. I no, wiem, że mam trochę tych cylindrów, natomiast ja ostatnie zamówienie realizowałem na stronie gazowanawoda.pl. To nie jest materiał sponsorowany. Tam wymieniłem sobie za 10 zł od jednego cylindra, więc tak naprawdę zagazowanie jednej takiej butelki, a w zasadzie jednego litra nawet, wyszło mi według kalkulacji około 25 do 30 groszy na litrze mocno gazowanej wody. Jeśli macie pytania, zapraszam do sekcji komentarzy.